Przełom roku oznacza, że coś się kończy, a coś zaczyna. Życzę Ci wewnętrznego spokoju, harmonii, radości. Niech każdy dzień nowego roku będzie wyjątkowy i niepowtarzalny, jedyny w swoim rodzaju. Niech przynosi Cię o krok bliżej do Twojego celu, który sobie planujesz w tym 2017 roku. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Zawsze jest ktoś, kto wnosi światło w Twoje życie. Pamiętaj też, że każdą zmianę zaczyna się od środka, od swojego środka, od swoich myśli, od swojego serca, od swoich uczuć. Życzę Ci wielu fantastycznych sukcesów i do zobaczenia na drodze życia, drodze przygód i niezwykłych, niesamowitych historii, które wydarzą się w 2017 roku. Do spotkania.